Witajcie w kolejnym materiale. Tym razem odwiedziliśmy stoisko Canona. E, recenzję nowych Canonów mamy na e, stałka kropka p l, e, ale dzisiaj też chcielibyśmy powiedzieć sobie e, coś o nowościach. Jest ze mną tutaj, może przedstaw się.
Krzysztof Nakielski, Product Marketing, Product Manager z Canon Polska. Fajnie, że jesteście, słuchajcie, z nami. Mamy masę nowych rzeczy do pokazania. Jedną z nich jest najnowszy obiektyw z nowej serii hybrydowej R F trzydzieści pięć jeden cztery. Tak na dobrą sprawę jest to obiektyw, który otwiera nową drogę w Canonie. Pewnie to będzie początek nowej serii. Także bardzo ciekawy obiektyw, nowa konstrukcja, idealny do filmowania i fotografii, do reportażu. Zdecydowanie polecam dla filmowców, bo konstrukcja jest bardzo kompaktowa, zgrabna, nowy silnik, nowa technologia u nas w, w obiektywach V C M. Zapewnia bardzo dobrą pracę przy filmowaniu, nie ma efektu oddychania, e, bardzo płynny autofokus, także zdecydowanie zachęcam do zapoznania się z tym obiektywem, ale także do testowania. I coś, co w sumie jest nieoczywistą rzeczą, ale myślę, że coraz częściej widujecie, e, obiektyw stereoskopowy R F Dual Fisheye, R F S, przepraszam, w tym wypadku drugi obiektyw, tym razem do A P S C, jeden już do pełnej klatki zdążyliście pewnie poznać.
Tak jest.
Rozwijamy tę kategorię, ponieważ dużo się dzieje w tym, w tym obszarze, w obszarze rozszerzonej rzeczywistości, wirtualnej rzeczywistości. Myślę, że ten rynek będzie bardzo mocno rósł. Czy chociażby premiery okularów, tutaj dokładnie.
Tak jest.
Myślę, że bardzo ciekawy temat. Zachęcam także, możecie znaleźć więcej informacji na stronie, czy też kontakt z partnerem, albo bezpośredni kontakt z nami.
Ale powiedz mi, bo y, mamy tutaj całą masę sprzętu, świetnego sprzętu, ale Canon y, ma coś tutaj też, co nie jest sprzętową rzeczą, co jeszcze przygotował dla y, odwiedzających. Y,
Dokładnie. E, bardzo dobry punkt. Poza nowościami sprzętowymi macie świetną ofertę na festiwalu Fotoforma. Także zajrzyjcie na Fotoformę, sprawdźcie ich ofertę, bo są specjalne rabaty przygotowane dla uczestników. A oprócz tego mamy jeszcze ofertę dla Was cashback, którą możecie połączyć z ofertą promocyjną i naprawdę zyskać fajne rabaty.
W takim razie dziękuję.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.